Matiki.
Odpalają. O Jezu.
No.
Ej, trzeba ustawić, żebyśmy zaczynali w różnych miejscach jeszcze.
Nie.
Nie.
Ośmiesza.
Nie.
Tak, tak.
Nie.
Dobra, to co, zaczynamy? Kto się wita?
Kto się wita?
No.
Ty się witasz.
Eee, był to z...
No nie!
Nie, już drugi raz.
Jest, Hole in One!
Dobra, nie to nie. Hej, cześć, siemano, z tej strony Admiros. Witam was bardzo serdecznie. Gramy sobie dzisiaj w golfa na nowej mapie, a jest ze mną Kamień, Marzenka, KriiZu, Flarek i Mati.
Dzień dobry.
Siemanko.
Hej!
Prawilnie, prawilnie, Admirosie, prawilnie.
Od razu lepiej.
No.
Nie wiem, czy, co wam się nie podoba, był to zwykły dzień.
Fuck.
Przecież to jest takie piękne.
Za dużo razy już to słyszałem.
Za dużo tego.
Był to... Dobra, <laughs> nieważne.
<laughs>
Ej, jakbyś to słyszał mniej więcej trzy razy dziennie przez dziesięć dni.
Też miał być dosyć.
Ej, ja to słyszę nawet więcej razy dziennie, <laughs> więc...
No właśnie. I tobie się nie nudzi to.
Nie, jest spoko. Bo za każdym razem jest to inny dzień.
No jak wypadłem.
Taki zwykły, ale inny.
O fuck.
Zwykły, ale niezwykły.
Tak.
Jestem w dupie.
Fuck, za mocno.
I...
Uff.
Uuu.
No nie, za słabo. Mnie cofnęło.
Za mocno. Za trzecim.
Ty.
Bogi!
Bogi, bogi,
Aha.
No nie, do dupy.
trafiony. Nice.
Bogi, ługi.
A ja za cztery.
Kamień, jakie te.
Taktycznie.
Jak nie wpadnę, to się zabiję.
Uuu.
<laughs> KriiZu nie wpadł.
Wpadniesz.
<laughs>
Nie wpadniesz. No.
Nie no.
<laughs>
Ej, może lepiej, żebym nie wpadł.
Jejku.
No, bez
<laughs>
<laughs>
Jejku.
spadek.
Ale jest tak słodziutko.
Ale, ale jaka...
Nie no.
Ja się boję, że znowu mnie na tej mapie wyrzuci.
Co za zaciacho.
No,
No.
Co?
kurwa.
Od kogo się odbiłem? Który to był pierwszy?
I ty każdy pies przejechał.
Trafione.
No który to się pierwszy władował?
Ja.
Jest! Trafiłem w dziurkę!
No.
I nawet drugą!
Kamień wypadł. Patrzcie to,
No
Trafiłem w dwie dziurki.
patrzcie, ma
który to?
Ej!
Trafiłem w dwie dziurki za jednym razem.
O Jezu.
<laughs>
Uuu, ja też.
Ej, ja się pytam, który mnie to wybił
O kur...
Bogej.
całkowicie z mapy.
<laughs> Dzięki.
Chyba ja.
Nie ma, nie ma co, Mati, to ja byłem tam za tobą.
Fuck.
Trafiłem!
Wow, KriiZu!
Dobrze, KriiZu. Na
Jak?
Nice!
skillu.
Kurwa, dużo w C S a grało się.
<laughs>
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 Dobra, jakby to tak...
Taktycznie, Mati, taktycznie.
Teraz.
Taktycznie, tam gdzie Oreo ma, wiesz, ten biały środek.
No fuck!
Oj, Flarek cytrynko.
Eee, słabi jesteście.
Jak zobaczysz, że zaczyna się wynurzać, wtedy strzelaj, a nie.
Ej, jak...
<laughs> Jak łódź
Jak...
Za późno.
podwodna.
<laughs>
No.
Czemu za późno?
O, Mati trafił.
A! Nie! Stój! Stój!
<laughs>
<laughs>
Ej, ale uważajcie na Flarka, bo Flarek to jest małpa.
Mati. No jest nawet żółty.
Jak banan.
No.
Flarek, ty bananie.
Stój! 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 Stój, powiedziałem!
Spadnie, spadnie, spadnie. Mm.
O!
Dobrze, ale już masz
Zatrzymał się.
I tak nie trafisz.
osiem, to jest troszkę dużo.
<laughs>
Nieważne.
Ty czekaj, teraz żebyś się nie, przemie- nie, nie zmieścił w tym.
Odbije się z powrotem.
O!
Aj.
A, ładnie.
O, Marzenka.
O nie, teraz ja nie przejdę.
Marzenka, spróbuj sobie jak to ten, jest nawet w powietrzu ta dziura tak trafić.
No, ty to mocniej możesz wystrzelić.
Traf w dziurę, Marzenka.
Dawaj,
Ja, ja, ja nie mam
Poka
pełna moc.
praw do trafiania w dziurę.
pokaż, pokaż, face pokaż facetom, jak to się robi. <laughs>
Wow, tak
<laughs>
Wow!
ostro.
A ile jest, a ile jest ustawiłeś tych stroke'ów? dwanaście standard?
Nie, więcej jest chyba piętnaście.
O Jezu.
Kurczę.
Ojej.
O, to mogę próbować.
Czyli po prostu <laughs> przy jednym złym dołku można już spieprzyć sobie
Jej!
Patrz!
całą grę.
O, patrz.
Patrz!
No, ślicznie.
I, i tak teraz się zatrzymała na samym krańcu.
Ładnie.
W końcu.
<laughs> Kła o
Końcu. O.
Uuu.
kuźwa, co to?
To ja zaczekam, aż wy tam
Dobra.
Wow.
polecicie.
Dobra, co tutaj trzeba?
O fuck, wypadłem!
No nie! A.
No nie, to jest, to spowalnia.
No, Mati!
Mati!
Ja też wypadłem, kurde. Ej, ta
A, mi się udało.
Aha.
czekolada spowalnia strasznie.
Nie spowalnia, tylko kogoś musiałeś uderzyć.
Nie.
A, możliwe, wiesz, w sumie.
Wiecie, że to można hole in one zrobić, tylko nie wiem, którą tą.
A.
Ostatnia.
Ja...
O kur...
A nie, trzeba z samego przodu wpaść. E.
Jak
Jest, za trzeci, nie,
Nie mam pytań, po
tu jest
double bogey.
Marzenka.
tej rynie tak ciężko
kolorowo.
Za którym? Za czwartym.
przejechać.
Marzenka
Trzeci.
No nie!
dajesz, tylko nie wypadł!
Marzenka, delikatnie, delikatnie. Pójść tak, żeby ona po prostu się stoczyła.
O, a kamieniowi się udało.
Jak ty to zrobiłeś? Ale nie uda mu się... Nie, nie udało.
Nie dojedzie.
Aj. O! Masz, masz to.
Brakło, brakło troszeczkę.
No. A wiecie, że nawet nie wskoczyłem tym, co trzeba, tylko
O.
Albo i nie.
z końca czekolady wpadłem na tą, tą rynnę?
Lol.
Brawo ty!
Tak, widziałem to, tak? Zrobił właśnie.
No, dokładnie.
<laughs>
<laughs> Sz- szanuję.
Shadow, oj, eee, eee,
e, to ja lecę okienkiem.
Eee, patrzcie na to. Pyk.
oh fuck, tu są jakieś rampy.
Bum! O, nie doleciał do okienka.
<laughs> Komu się udało?
Udało mi się.
Udało? No to full.
Ej, tu można lecieć taką rurką, rurką
No bez jaj,
Serio?
taką.
KriiZu, ty szmaciorzu jeden.
No ała!
Zamknij pysk, bo ci...
Kamień!
Jest.
To! O, idę, a, a dupa, nie to, nie to
Za drugim się udało. Do rurki.
Pyk.
No i fuck.
okno.
O.
Okno po y, lewej jest lepsze.
Trzy.
Ja po prostu środkiem przeleciałem i trafiłem.
Ja też właśnie lecę
Uiii, też trzeba.
No.
środkiem, bo to nie ma sensu.
Ej, Flarek.
Czyżby Flarek za pierwszym ra...
Pragnę ci
Chyba za
Nie, bo się
przypomnieć.
piątym.
odbił ode mnie raz.
O!
Ej, pragnę ci przypomnieć ten. Ostatnio mieliśmy bardzo spokojny odcinek, tym razem będzie chyba dużo wyzwisk.
O! <laughs>
<laughs>
No, no, no! Bez tutaj... O nie!
Bo tu jest dużo cukru.
<laughs> Ciasteczko.
Odbijamy się od, od cukierka!
Od
To jest landrynka.
Tak, o fuck.
cytrynki, tak.
Od, od cytrynki.
Ej, to podziałało.
No nie.
O! Prawie hole in one.
Też kamień.
Nie trafiłem.
Cześć!
Ile mocy użyliście?
Jak się ładnie styknęliśmy.
Ej,
Fuck!
Na fula.
ty, a, ej, widziałeś, Admiros,
Styknęliście się ładnie.
No, na fula, na fula.
jak ja wróciłem?
Na fula i poleciało jak trzeba.
Nie, nie widziałem tego.
Tam gdzie Marzenka się odbija, to tam się odbiłem
Oj nie.
Fuck!
i doleciałem pod dołek.
Fuck! Tak! Tak!
My się odbijamy na galaretce.
Tak!
No.
A się udało.
No.
Ty.
Ej, to
Ja nie wiem, Admiros.
Oj.
ciebie daleko wywaliło, nas pod sam domek ten skryzę.
No.
Admiros,
Dołek,
Prawie, prawie.
jak się odbija chamsko.
no.
Cytrynowa galaretka!
<laughs> Whee!
<laughs>
Ale szkoda, że nie dałeś tutaj podskoku, bo można byłoby wykorzystać tą galaretkę dodatkowo.
O!
Ale po co tak ci odbiję?
Cytrynowa galareta.
Patrzcie na to. O nie, co to było? Jak to się stało?
O,
Nie.
Co on zrobił?
to są żelki.
Odbił się.
Od żelka się odbiłem. O!
O, o.
O kurde, skubany.
No, prawie.
Nie.
Prawie.
O Jezu.
E,
Ojej.
Marzenka.
okej.
Nie ten dołek, Marzenka.
Celuj bardziej w lewą stronę tego, tego
Ej.
Odbij się,
tutaj.
Albo po prostu w sam środek.
odbij się od ludzika. O,
Ej.
Ona w ludzika celowała chyba.
o.
O, prawie, prawie.
Ej, ja takie pytanie, czy wam też Marzenka tak znika i pojawia się co jakiś czas?
Nie.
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 Po, pro, po,
Nie.
No ale zobaczcie, w zależności od kratki. O, jest na przykład teraz, ruszy się i nie będzie na następnej kratce.
Czasami ma tylko taki... Nie, to tak nie mam.
Nie.
O, jeszcze pod mapą.
Dup, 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 dup.
To tym razem ty masz, Mati, tak jak ja miałem poprzednio?
Nie, nie, nie.
Marzenka, full auto, full
Chyba
Z- zobacz sobie
auto.
już wiem.
jej kolor.
No tak, różowa, to znika na tych.
A,
Ha, ha.
Na tych
Dobra.
taki z ciebie
O, ale
ciemniejszych.
żartowniś, ale...
sucho, sucho.
O,
O, o, o,
O.
o,
tak, tak.
O!
idealny strzał.
O.
Tak powinno się od samego początku uderzyć.
Dokładnie.
Próbowałam.
Ten cytrynowy ludzik chyba będzie u mnie na miniaturce.
O nie.
<laughs> Bo to jest...
Serio?
No, fajnie wygląda.
Chyba że będzie coś lepszego dalej.
Ale on trzyma ten lizaka ze Shreka.
No.
Jezu, przerobił Shreka na
Bo to jest, bo to
Um.
lizaka.
jest, bo to jest ten, to jest ciastek ze Shreka. A fuck, wyśleciałem stąd.
O nie, za słabo. Nie dolecę.
A, to tak trzeba.
O, tu się da, tu się da wylecieć.
O, lecę.
Ej, Mati!
No nie, ja się...
To i tak nie jest na hole in
E, ja
To ja się od ciebie
one, żeby zrobić.
się...
odbiłem?
Jest na Holyman, jest na Holyman.
Siema.
A no jest, dobra, tutaj blisko jest.
Na sam koniec, na sam koniec lećcie.
Jejku.
Ten coś ma mapę obstraną.
Czemu ja się cofam?
Ostatni jest na Hole in One. Dobra.
Nie, właśnie nie jestem pewien, jak to działa teraz.
Nie.
Aha. Plac
Ta, tak!
Nie jestem pewien.
zabaw.
Tak! Nie!
Żaden nie jest na hole in one tak naprawdę.
Stój! Stój!
O! Dobra, <laughs> jest dobrze.
Boom. Za trzecim strzałem. Dziękuję.
Ty.
Ej, ten pączek tam dalej jest boski.
Nice.
<laughs>
<laughs> Tak, ten pączek wygrywa.
Pączek bez rączek.
<laughs> Rączek bez rączek.
Właśnie ma rączki.
No nie, bo właśnie ma rączki.
Ma rączki. Buzi nie ma.
I nóżki.
No nie! <laughs> Doleć,
<laughs> Jaka ta mapa
To jest...
błagam.
jest poroniona.
To jest pan Donat.
Nie, grę mi ścięło.
Ej, ale właśnie mi wygląda, że tam będziemy przez niego przelatywać.
A nie.
Jemu w usta.
No.
Do...
To jest.
<laughs> Pchaj mu w usta.
Usta. Prosto w dziurę.
Właśnie.
Dobra, lećcie pierwsi, ja sobie poczekam.
Nie. To jest dziwnie zwyrolska mapa.
<laughs>
Dup, dup. O fuck.
Oj.
Na fula?
No, no.
Cześć, Admiros.
<laughs> Cześć, Flarek. Dobra, troszkę mocniej.
Nie, nie, nie.
No co to jest?
Kto mnie uderzył?
Stój!
Ja?
Jest! Jest!
KriiZu, rusz się, proszę, dzięki.
O kurde.
Wow.
Oj, za słabo.
No nie, wyleciałem, a byłem tak blisko.
Hmm.
No nie, ile to trzeba uderzyć?
Trzy i pół.
Fuck! Fuck!
Dobra, na spokojnie, na spokojnie,
Kurde, blisko.
O, jest,
da się to
Okej.
udało się.
zrobić.
Skraszowało mi grę.
No
Nie.
No nie, nie mogę się zmieścić w jego
nie!
No nie.
ustach.
Żartujesz, Kamień.
<laughs>
<laughs> Chyba nie żartuję.
Ojej.
Aha, on lata. Wiesz, o Jezusie.
No, głupi li... lis. A dobra.
Czy wygram? Czy uda się?
Nie. A tam jest most.
Kamień, jesteś już normalnie chyba.
Ja w grze jestem. Y, Action mi tak się ściął, że mi tylko wywala co chwilę dźwięk i tak dalej.
Wow.
Dobra.
Okej.
Sekundę.
Nie brzmi to najlepiej.
Gdzie ten nóż?
Sekundę.
Sekundę, sekunda.
Sekundę.
Zostaw, zostaw tego,
Sekundę. O,
Kunagunda,
tego.
ruszyłeś się.
sekunda.
Ej, KriiZu chce się dobrać do pączka, bo chce nóż.
Hmm.
Wiesz, Kamień, że cały czas się ruszasz? Tak jakby.
Zauważyłem.
<laughs>
<laughs>
Boże, jaka piękna kraina.
To, to ósmy dołek już?
O?
No.
Tak.
LOL.
Dobra, lecimy w pączka. Wii!
<laughs>
O kurwa!
<laughs>
<laughs> To nie takie wii.
<laughs> Whee!
No, musisz troszkę mniej naładować mocy.
Albo troszkę mocniej.
No.
Prawie.
No nie to.
Nie no, ja, ja naładowałem tak trzy i prawie, prawie na fulla, prawie cztery.
<laughs> To nie to. <laughs> Nie mam pytań.
<laughs>
Ej, weź, bo mu oko
Dobrze ci idzie.
To nie wierzę.
wydłubiesz.
<laughs> Dobrze ci idzie, dobra.
Dobra, dobra.
Kamień tylko dzisiaj.
Próbuj.
No spokojnie.
Ma
O.
Spoko, ma jeszcze minutę.
jeszcze minutę.
Dobrze.
No nie, abyś to teraz chranił tak jeszcze z cztery razy.
No i nagranie mi wróciło i teraz nagrywa.
<laughs>
Witamy po krótkim cięciu.
Ui, tak, dokładnie.
U.
Wii, dupa nie wii.
Dupa nie ui, no. Troszkę mocniej.
Wii, chyba, chyba, że weed.
Ui, kurwa.
Yes.
No, brawo.
<laughs> Teraz będzie idealnie.
O!
Nie!
Dupa!
No.
<laughs>
Będę eksperymentował, aż wyjdzie.
Bardzo idealnie.
Nauczę się tego.
Dawaj, hole in one.
Próbuj.
Hole in one za dziesiątym razem.
Za jedenastym.
Za jedenastym. Prawie!
Za dwunastym.
Odbiło mi od flagi.
No jeszcze nie trafi.
<laughs>
Temyt.
Brawo, w końcu.
Od dołka jakiegoś.
Jest.
Ta kraina cię nie lubi.
Tak, ale i tak nie jestem ostatni.
E, w którą stronę?
Um,
W lewo, w
Ja idę.
Ja idę w lewo.
prawo?
czarnociąg.
Whee!
Ja pójdę w prawo,
E,
Ja też.
zaryzykuję.
dobra, nie, trzeba leciutko.
Oj.
Też nie
Wow.
O.
może być.
Coś tu jest nie tak.
Tak!
E, gdzie jest dołek?
Fuck! Nie!
Aha.
Oj, sorry.
Admiro!
O ja,
Przepraszam.
O, pomogłeś mi, dzięki!
ja wiem, gdzie jest dołek.
On jest tu na górze, o Boże.
<laughs> Cześć, Kamień.
No ja nie mogę tam wlecieć.
Admiros!
Witam.
Ja też nie.
Ej, aha.
<laughs> Cześć, Mati.
Dobra, idę w lewo. Jolo.
Też mam problem.
Fuck, za... o. Tak! Jest! Udało się!
Tak! Wow.
O
Nie.
What the...
nie.
Lewa strona
Cześć,
On jest tam na
lepsza.
Flarek.
górze? On jest
Prawie.
Cześć, Flarek.
tam na górze?
Tak, jest tam na górze.
Tak.
Nie.
Oh shit.
No nie, no nie mogę zmieścić się.
To jest znienawidzone miejsce już przez was.
Szlak!
No.
Hmm.
O.
Jak walniesz z całej siły, to przelecisz na drugą stronę.
Cześć.
Walniesz troszkę słabiej, to nie dojedziesz. Co to ma być?
A jak walniesz tak, tak jak ja?
O.
Ale nie, dobra, troszkę mocno.
To też lecisz, Admirosie.
O, fuck.
Mm.
No nie.
Wiem o co... A, masakra.
Dobra, wykorzystam teraz swoje skillsy matematyczne.
Tak! Tak! Nie!
Twoje co?
No nie, tak blisko.
Skillsy matematyczne, coś takiego jest.
Kitelsy.
Tak, blisko.
Tu, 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 tu. Bo to Pitagorej.
Co za...
Kurwa, mać, co za
<laughs>
No.
szmata.
Taki Pitagoras, a tu nagle Mati.
Wiecie co?
Ja spadałem z drugiej strony,
No
Czarnuch jeden.
sorry.
nie.
Admiros trafił!
Trafiłem.
Jaka menda!
Pełna moc i tyle.
<laughs>
Bum!
Na pełną moc Flarek i trafiasz.
Jest, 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 jest.
Jestem.
Tak, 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 tak!
Nie!
Nie! Nie!
O!
Prawie Mati.
<laughs> Żegnaj, Flarek.
No znowu no! Co za czarnuch jeden!
Tak, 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 stój! Stój, stój, stój!
Mati.
Jest, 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 jest! Ej.
No cześć.
Nie. No kurwa.
Taka, ej, taka duża dziurka i patrzcie, się zatrzymałem, no!
Poka.
<laughs> Flarek.
Brawo, Flaruś.
O, fuck.
Nie ruszaj się, może ktoś cię dobije.
Zabrakło ci pary.
Uważaj, Chris... No.
Nie, czekam. Czekam, aż, aż oni dolecą.
Czekaj, dobiją cię.
O, sam wpadłem.
Wiatr zawiał.
No dawajcie, KriiZu i Mati.
Zamknij się, okej?
No nie, no nie mogę się.
<laughs> Co, ja przed chwilą cierpiałem obok.
No nie.
O, widzisz idealnie.
Do, dobrze, KriiZu.
Nie.
I wyleci, o.
O Jezu, się bałem!
O!
Ja już tam
A
<laughs> Się
wyleciałem.
Mati wyleci znowu.
bałem.
Mati?
Ale się bałem.
Mati, pełna moc! O, o,
I
Wypadnie,
dobrze, dobrze.
wylecę.
I nara.
wypadnie, wypadnie.
O,
O!
Nie, nie, nie!
nie, spadnie.
O!
Wow.
Zawrócił.
I prosto do dziurki.
Niech się zatrzyma, błagam.
Teraz będzie robił kółeczka.
Nie wierzę.
Serio? Serio?
Flarek spadł.
O!
Ta, ta gra jest rasistowska, nie lubi czarnuchów.
<laughs> O!
Właśnie zauważyłem.
O.
Okej.
E, odbij się od słupka?
Dołek dziesiąty. Nie, na pewno nie.
Ja tego nie zrobię? O, dobra, on jest za daleko. <laughs>
<laughs>
Co tutaj trzeba przez tą czekoladę płynąć?
Shit.
Ja, można było.
Nie, to już jest koniec, ale krótki dołeczek.
Można by było i to wtedy masz hole in one w tej czekoladzie.
No.
Ta.
Mam za trzecim, cholera.
Masz Holin, Holin Chocolate.
Ja też za trzecim. Kurczę. Nie pykło.
Ja chyba z drugim.
A to nie czek... Ej, to może jest budyń, a nie czekolada.
Czekolada.
No właśnie chyba budyń.
No wła- nie, może być też czekolada.
To taka
Ale fajny zamek tam dalej.
Ewentualnie...
ze śmietanką.
Poka, poka...
Gdzie zamek?
Fondue.
Wow!
Wow.
Gdzie jest zamek?
To chyba jest jeden z dołków, tak mi się wydaje.
No.
Na, na lewo?
No z tyłu.
Tak,
To coś?
Znaczy, prosto,
bo są rury.
To wielkie?
Jest,
nie wiem, gdzie to jest.
Są rury, są rury.
jest hol. Są rury i pewnie nie wiadomo, która gdzie
A.
A.
prowadzi.
Mati, zacząć na, zatańcz na którejś.
Ojej.
Uuu.
<laughs>
Mm, Mati ma jakieś specjalne
e.
O nie, dobra.
zdolności, o których nie wiem.
Eee...
Patrzcie to, bum, bum, bum.
KriiZu, widziałeś to?
O nie, cześć.
Stój!
<laughs> O, się
O nie!
<laughs> Fuck, spadam z powrotem, nie, ej! Pomocy!
Wow!
<laughs>
Ja w ogóle gdzieś tam wyleciałem.
<laughs> Siema, wróciłem.
Okej. Okay.
No
Odbiłem
Okej, chyba.
nie!
się od tego.
Jaka chora mapa.
No kurwa.
<laughs> Od
Kto w ogóle co zwyrol
Mm.
ciasteczka na górze.
to stworzył?
Tak! Tak! Tak!
To to
Szlak!
No nie.
poleciał.
Ja tam
<laughs>
Stój!
poleciałem w kosmos.
Stój!
Jest, cześć.
Stój! Stój!
Au.
No nie, za dużo.
No, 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 stój.
O, jeszcze podwójnie spadłem.
O, cześć Marzenka.
Miło.
Obym w ciebie uderzył, obym w ciebie uderzył.
No nie
O nie,
Uff.
wierzę.
Admiros!
Torka.
Się obijacie tu wszyscy.
Tak, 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 tak!
No i dalej za mocno.
Nie!
No nie!
Ole fort!
KriiZu, nie! Ja spadłem.
Ja też.
Już się zaczynam denerwować przy tej mapie, naprawdę.
O, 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 stój! Dobrze. Nie, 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 nie cofaj! O.
Fuck! KriiZu, wracam do ciebie.
<laughs> Cześć.
<laughs>
Tak za mocno, tak za lekko.
Jaka chora mapa.
Siema.
A to jest kisiel, tak?
Siema.
Czy to jest co?
Tak, to jest kisiel.
Kisiel.
Jedź po tym kiślu.
Kisiel w majtach.
No nie, jak, jak spadnę to się... No.
Tak!
No, spadłem,
Kamień!
No!
kurde.
No nie, nie, KriiZu.
Wybiłeś mnie i to jeszcze za...
Też spadłeś?
Wiecie co, czekajcie, coś wypróbuję. Nie, nie da się.
O, cześć kamień.
O!
Myślałem, że się da odbić.
<laughs> Mi się odbił i
No nie.
Co to ma być?
wypadł.
Ej, co to ma być? Ja nie mogę przeskoczyć przez to.
Najlepsza mapa na świecie.
No ja O, znowu
Normalnie
No.
spadłem.
uwie uwielbiam.
Nie, ja się tak nie bawię.
Tak za słabo, tak za mocno.
O.
No.
Tak źle i tak niedobrze.
KriiZu, wracam.
<laughs>
No, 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 powoli, powoli.
Jakie to jest poronione.
Chyba nikt nie wykończy tej mapy.
Ta, patrz, właśnie to robię.
Ja też.
No kurde!
Dzięki, Kamień.
Kamień znowu.
Nieważne, spadam, cześć.
No, spokojnie, stój, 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 proszę, proszę.
Nie, nie, stój! No i fuck it!
Tak, Flarek.
O, Marzenka tu jest.
Dzięki, dzięki, ktoś mnie popchnął.
No kurde, znowu!
Kamień znowu poleciał.
To samo!
U, Admiros jaki wariat.
O, w końcu.
Ile energii nie ujmę, zawsze wychodzi tak samo.
No.
Nie!
Poczekajcie,
Oho, teraz to w
Cześć,
jestem
ogóle mnie
Admirosie.
już w dobrym miejscu.
wystrzeliło.
Cześć, cześć.
Nie, już nie, nie, nie spadniesz też.
Cześć, Admiros.
Jestem w dobrym miejscu, patrzcie, ja to robię za pierwszym razem. Ja się znam na tym troszeczkę, patrz.
Jest! Trafiłem!
Stój!
Patrz! No nie!
Stój! Nie! Jest! O!
I z powrotem, wracamy.
O! Zawał.
Cześć, Admiros.
Dobrze, udało się.
KriiZu, za którym? Za dziewiątym, ja za ósmym.
Za dziewiątym?
Zielony i biały rzucili
Ty, ja mam
Uff.
się na czarnego.
trzynaście już.
Za mocno, kamień.
No nie.
A nie.
Co za mocno? Idealnie.
Bo mnie to...
Aj, ja za
Wow!
O.
mocno.
<laughs>
O!
Admiros.
Ale się cofnąłem.
Nie, ale przegryw.
Okej.
Jeszcze raz, jeszcze raz to samo, jeszcze raz to samo.
Admiros siedemnaście uderzeń już.
Okay. Flarek powiedział, ustawiłem na piętnaście.
O! No! W końcu.
Brawo.
No.
No to jest na osiemnaście.
No to jeszcze tylko Marzenka.
O nie, za mocno.
<laughs>
<laughs> Marzenka na dwa i pół, dwa i pół. Od bandy.
No nawet dwa.
Ja dałem na trzy i poleciało idealnie.
Co? Patrz.
O, w podobny sposób mnie odbiło, tylko że mnie nie
Zatrzymaj.
O nie!
cofnęło.
I na
To, tro...
Daj
dół!
to trochę słabiej.
dwa siedemdziesiąt pięć.
Najlepsza zabawa.
dwa siedemdziesiąt pięć.
trzy i trzy czwarte, tak? Licytujemy?
Centymetry?
Nie, licytujemy.
Centymetry, Admirosie.
O!
O.
Brawo.
E?
O!
E, co?
E, okej.
Co?
Co? What? What?
Bardzo się teleportowało?
Jak?
Out, out of time!
No.
Czas się skończył.
O,
Naprawdę?
Ua.
O, dwadzieścia, o.
Um.
O!
Zostałam oszukana.
Patrzcie na to.
Do, dobra, za, nie, nie, nie róbcie tego co ja.
Psiu. Żelkowy prosiaczek. Nie, to miś.
o nie, tutaj jeszcze spycha na bok.
To miś.
Ej.
O, mi, miś,
Prosiaczek.
Tylko.
miś ten. Miś żelkowy.
E, można wejść w tego misia?
Weź, no. Ja, ja jestem w tym misiu.
<laughs> Co?
Co?
To.
Wy chore zwyrole.
A on tak spowalnia, on tak spowalnia.
O nie, rzeczywiście.
Same zwyrole. Jestem w misiu.
No nie!
<laughs> Mati jak poleciał.
A już tego misia się nie da wyjść.
Jakie, zwy... Jakie wy zwyrole jesteście.
Da się.
Da, da się, musisz po prostu uderzać cały
O!
Ja właśnie z niego wyskoczyłem.
czas.
Trzeba na fulla dać.
<laughs> Marzenka, Marzenka skończyła w misiu.
Pięknie, pięknie.
Tak.
O, uważaj. <laughs>
A czym jest wypełniony miś?
<laughs> Kremem.
Marzenką aktualnie.
Miłością.
Marzenką.
Marzenką obecnie.
Teraz mną.
Oj, oj, oj.
To... U.
Miś, miś wypełniony marzenką, jak to brzmi.
A byłem pierwszy.
Nie.
Byłeś pierwszy, a
Flarek, ale to ty, a
O, co?
ja byłem zaraz za tobą.
to ty jesteś misiem kolorowym.
A, co tu?
<laughs>
Hole in one.
Aha, żebyś wiedział. <laughs> Hole in one.
No nie, Flarek!
Na ile ty tu uderzyłeś?
Kurde!
Ja miałem zrobić hole in one.
Nie pamiętam już.
Flare...
Ja też mam hole in one.
Ko koło trzech, koło trzech, KriiZu.
Ja dam trzy.
Trzy. Wystarczą trzy.
Chuja, prawda.
No ja dałem trzy i trafiłem.
Admiros teraz.
Ja też dam trzy.
Kłamcy. Trzy i troszkę.
No bo mnie co ten hole in one.
No ja dałem trzy.
<laughs> Admiros.
No serio?
Admiros!
<laughs> O.
Dobra, jeszcze troszkę mniej.
A nienawidzę was.
KriiZu, spróbuj półtora. Spróbuj półtora.
No wleć to. Dobra.
Stój.
Pierwszy nie będę, ale mam szansę jeszcze być ostatni.
Ile dałeś?
Półtora.
No. Widzisz.
Dobra, powoli się podbijamy.
Uuu, ale wybiłem do przodu. Um, what the
Ja wiem.
Okej.
fuck?
Eee, ja wiem, co trzeba zrobić. Trzeba zrobić tak.
Tu trzeba dookoła, o, o i spaść.
Hop.
<laughs>
I spaść.
Fuck, stój!
O.
Kur...
Ej, ale tutaj może nas wrócić w każdej chwili, wiecie o tym?
Nie, wraca.
Bo tutaj jest rynna, która do tyłu wychodzi.
Nie, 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 stój.
Pomylicie rynny, to wrócicie na start.
Aha. Aha, okej.
Cześć, Mat.
Jest.
Dobra, jestem.
Za mocno?
Którą bierzemy?
Za mocno, kurczę.
Która rynna?
Ja wiem.
y,
No właśnie teraz pytanie, która?
Kurde!
Ej!
Ej, kamień!
środkowa, środkowa. KriiZu.
Obstawiam, że ta lewa.
No.
Ta lewa.
Oni będą się męczyć na tych rynnach, co nie?
Cicho.
Ta lewa.
No właśnie o to chodzi.
Ta lewa, ta lewa, tylko...
Ja dam jeden.
Tu coś ciekawego się dzieje?
Tak. E, powiem wam, jak wszyscy skoczycie.
Aha.
No.
Au?
Ja wracam na start.
<laughs>
Oczywiście, że tak.
I do dziurki. Siup.
Ej, poczekaj. Ile ma Flarek?
Fuck.
Środkowa też jest dobra,
Pięć.
Pięć.
ale ta po prawej cofa cię na
Niech jeszcze
Pięć, to nie, to jeszcze...
start.
trochę.
Tak, dokładnie, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę.
No nie.
Fuck!
Takie, jeszcze z dwa uderzenia można powiedzieć, już
Fuck, fuck, fuck.
No, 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 no.
troszkę mało.
Jeden to za mało, <laughs> półtora to za dużo. Co to ma być? To jeden i ciut.
Albo nie, jak...
No i za dużo.
Okej.
Fuck it!
Eee...
<laughs>
Inaczej.
Flarek, uderz teraz tutaj tak kątem, widzisz?
Flarek, zrób to.
Nie mów mu! No,
Niech wie.
No ja się domyśliłem, po, po, sam się
nie,
Just do it.
domyśliłem. Sam się domyśliłem.
nie trzeba było wcale używać tych rynien.
No tak, ale wiesz.
Serio?
No.
Można.
No tak.
A ty
Marzenka, widzisz?
Uderz, tu pod kątem, widzisz, tak uderz.
Nie.
Ja to z samego, ja to z
Tak.
No nie!
samego dołu zrobiłem.
Jakie oszustwo. Mati, czemu nie powiedziałeś nam wcześniej?
<laughs> Właśnie o to chodziło.
Chcieliśmy, żebyście się trochę pomęczyli.
No, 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 no w końcu!
Ja myślałem, że tu chodzi o coś innego.
Marzenka na półtorej, półtorej.
Nie, o to chodziło.
No to nieźle.
Albo za mo- nie, za ma- przepraszam.
No nie.
Ja miałem na jeden, jak tutaj wskoczyłem.
Cholera, wyprzedzili mnie.
Dało się zrobić hole in one strzelając w ogóle tak, żeby tylko zahaczyć lekko tą ten
<laughs>
No nie!
spiralkę tam.
Marzenka, ja wierzę, uda się, I believe.
Ręka. I believe I can fly.
Marzenka, widzę, powtarza moje wyczyny.
O, jest sto punktów już.
Nice. Jest, mamy pierwszą setkę, kto będzie drugi?
No.
A to nie chodzi o to, żeby mieć jak najwięcej punktów?
Eee,
Nie, jak
No nie.
Nie.
najmniej. To golf.
Jak wam poszło?
Eee, to... A.
O, hole in one będzie. Woo! Albo i nie.
nie będzie hole-in-one'a.
Głupia czekolada.
Ona strasznie spowolnia.
To lewo czy prawo?
Cześć, Kamień.
Lewo.
Cześć.
Nie wiem.
Góra, patrz, hops. No nie, dobrze. Par.
A Mati, ty chujku mały, ty,
Ja też mam par.
Ej, ja tu
No co?
ty czarny chuj!
stałem, nic nie mogłem zrobić.
Admiros, widzisz, gdzie mnie zatrzymało?
Widzę, widzę. <laughs> Na samym tym.
E, mnie też.
Chamstwo! Nie no, ty zjechałeś.
Nie, ty, Mati,
No
Ja mam za którym?
wpadłeś, zjechałeś.
teraz dopiero, bo mnie zatrzymało centralnie za tą górką.
Za trzecim.
No.
Ech, KriiZu kurwa, kurwa mać wygrywa, no.
Kurcz mać.
Hehehe,
<laughs> Kurcz.
Kurwa mać.
kurczę mać.
Um,
Aha, tu trzeba do wody, dobra.
Okej, do wody.
Okej.
no.
Jakie macie na to dowody?
Zróbcie to samo co ja, skok! No, downy. O, Admiros prawie.
Okay. A, źle, wyskoczyłem.
E, troszkę za daleko.
Aha, aha, dobra.
Kamati!
Już zrozumiałem, o co chodzi. No nie!
No.
Za słabo! Kurde.
Ojeju, na inną mapę przyleciałem.
E, okej.
Fuck.
Ej, nie mogę tutaj wyskoczyć za dobrze.
Dobra, ja skończyłem.
No...
Fuck!
Mm.
Ej, znowu ominąłem wszystkie te, a przepływałem przez nie.
Ja też.
O Jezu, Admiros.
No nie, znowu za słabo, co ja robię?
Widziałeś to?
Admiros.
KriiZu, widziałeś to?
Admiros, półtora.
Już, już.
Ej, nie mogę na to wejść.
O.
Shit. Dobra, jest.
I skok teraz.
Platformy mam wyżej niż wodę. Jak ja mam tam wbić?
E, co się dzieje? Czemu nie możesz skok? Ojeju.
Blablabla.
No skacz!
Ojej. Ojeju.
Aha.
Fuck. Aha.
Nie mogę w ogóle trafić na żadną platformę.
Ja
Admiros
O, fajnie, bye, bo...
też. Są za wysoko.
poszkodowany.
Teraz. Hops. No!
Dobra.
No i prawidłowo.
O, Mati.
Dobra, udało się.
To już powinno pójść.
O Jezus, Admiros.
Kto mnie podbił w ten w powietrzu?
Ja chyba byłem obok
Kam kamień
Oka.
ciebie.
też. A kamień,
I...
U, Admiros.
kamień, czemu ty nie skaczesz?
Jest.
Ty musisz skakać.
Lewym przyciskiem.
Lewy przycisk myszy, kamień.
Tak, lewym.
<laughs> Kamień pływał
<laughs> Się obudził.
To czemu nikt mnie nie poinformował?
co chwilę.
Ja drugi raz w życiu gram w tę grę.
Dobrze, skacz, skacz. O, pięknie.
O, za mędy.
Brawo.
<laughs>
No kurde.
<laughs> Poleciał.
Znaczy my, z- my z Kryzem byliśmy ładne mędy <laughs> tam na poprzedniej.
To już swoją drogą.
<laughs>
Ale to chodziło. Trzeba patrzeć na mapę.
No bez jaj.
Mocniej uderz.
Kamień.
Właśnie nie, lżej.
Jak dałem mocniej, to mnie wywalało za.
O.
O! Pięknie.
Chciałem się śmiać, ale...
Tak to będziesz robił.
<laughs>
<laughs> Kamień, zaraz kolejna setka będzie.
To jest.
Padaj teraz wszystko na jeden dołek. Będzie równo sto.
O, to może być ciekawe.
Um,
To jest...
Na wprost, na...
Okej, na wprost też tak myślę.
Ja se popatrzę pierw.
No,
To,
Niekoniecznie na
Marzenka,
co to
wprost.
kurwa, Maćka, Marzenka.
było?
Mi się udało, Admirosie.
Niekoniecznie na wprost.
Mati!
Można iść na skróty.
Ja przyjechałem dopiero.
No za...
Przyjechałem.
Zajebie, zajebie.
Jechałem.
Fuck, za lekko.
Kurde.
E, pat... o.
No.
O, za lekko, no fakt.
No nie, no dupa.
Oj.
Ale tu jest dół.
<laughs> Dupka.
A, kamień, odsuń się.
Troszkę mocniej.
Za czwartym.
Pięknie.
Gdzie tu jest ten dołek?
A wy gdzie tam leci? Jakieś rurki? Co to jest?
No.
I my w lejka idziemy. Admirosie, lej...
Nie.
my lejkiem polecieliśmy, Admirosku.
O!
<laughs> Tak, lejkiem.
Widziałeś tego snafa?
No oczywiście, że tak.
Zatrzymałem się u góry leja.
A ja nie.
<laughs> To było dobre.
Nieładnie, mi nie wysłał.
Cześć, kamień.
O, kamień pięknie.
KriiZu na fulla tutaj, na fulla.
Patrz jak, patrz jak, patrz jak, lejk, patrz jak
I
Zajebałem.
lejkiem leci.
lejkiem. I pijesz, pijesz,
Na fulla, bo nie dolecisz.
No na fula, bo nie wpadniesz do
pijesz, lecisz, lecisz.
Kurwa, bez
leja.
Pijesz,
kitu.
No, mówię...
pijesz, pijesz, pijesz.
Lecisz, lecisz, lecisz,
Myślałem, że mędy jesteście.
Nie, ja ci podpowiadam.
lecisz.
Ale to nie.
Admirosku, jak przyjedziesz z lejem, to z chęcią ci się pokażę, jak go się z niego korzysta.
Też Blady
Ja już wiem, jak się
A nie, to
Maleja.
korzysta.
Blady maleje.
Tak?
Vlad już mnie nauczył.
O, KriiZu.
O!
Okej, zadziałało.
O,
Okej.
Co to było?
Okej.
Niekonwencjonalnie, ale działa.
Ale działa.
Jezu.
Ha, moja ręka.
Jest... <laughs>
No.
Co?
No nie słyszeliście, jak pieprznął w klawiaturę?
Jezu.
A to jest ten zamek!
Moja ręka.
Ostatnią on jest.
O, em.
Dobra, full.
No, nie wiem, gdzie tutaj jechać. Full.
O!
Na full. <laughs> Nie, nie full, znaczy.
Dobrze, może być full, do rynny
Wow!
Może być?
trafiłem.
Kamień, tak?
O, do rynny.
No Marzena!
Kamień, jadę z tobą.
O nie, KriiZu mnie goni!
Ja też, ja też do rynny trafiłam.
A ja spadłem, bo w Marzenkę uderzyłem. Marzenka, weź, jedź, jedź
Przepraszam.
Ej, ta rynna trochę spowalnia
pierwsza, jedź pierwsza.
Wow!
No,
strasznie.
No.
zatrzymałam się na tobie.
Ale super, kolorowo.
Jedź pierwsza.
Um, KriiZu, prawo czy lewo?
E, lewo.
Lewo.
Tak.
O.
Pewnie znasz to oszuście.
Nie.
Ej, tu znowu ten budyń spowalnia. Nawet do końca rynny nie dojechałem.
O nie. Znaczy tak miało być, bo prawo bym pewnie...
Co za budyń.
Au.
Widzę, że w prawej jest dziura, więc...
<laughs>
<laughs> Admiros.
No nie!
Okej. No, zatrzymaj się.
Kamień, myślałem, że we mnie trafisz.
Damn it!
Nie, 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 stój, stój, stój.
No kurde!
Kurde.
Kamień, delikatnie! Tu masz po prostu tam wjechać.
Myszka mi się zsunęła.
Serio, aż tyle mnie cofnęło?
Czyżbym wygrał?
O nie!
Tak, wygrałem.
Nie gadaj nawet.
Serio?
Wygrałem. Tak, bo
No patrzcie,
Chłop za męda.
nie pobije mnie Flarek, musiałbyś to zrobić w jednym.
patrzcie.
No już Mati wygrał.
No nie wierzę. Przegrałem, przegrałem to.
Nie przegrałeś, jesteś czwarty.
O.
Dobra.
O Jezu.
Ej, mam sto jedenaście.
No, na razie czwarty.
Jedyneczki.
Dobra.
Il, ile masz?
Trzy jedenaście.
Chyba dolna jest bezpieczniejsza teraz.
No nieźle, mamy... Z... <laughs> Dobra, Admi...
Trzy jedynki masz.
Nie.
Jeden, jeden, jeden.
Admiros też już na setkę wchodzi.
No.
Nieprawda.
Tak.
Tak, już masz setkę.
Prawda.
Już masz sto jeden.
Wchodzi. sto dwa.
sto dwa.
Dwa Matyńczyki?
No.
<laughs>
Ale niestety byliśmy o sto trzy.
Jest!
O, sto trzy.
sto trzy.
Jest.
No, pięknie.
O, ale przeszliśmy, ale ta mapa jest chora.
O. Wow.
Zarąbista!
Ej, wyobraź sobie, co, wyobraź sobie, co to tu będzie na jajkach i tych innych.
Fajna.
Nie, nie, nie
Nie.
O nie, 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 nie,
wyobrażam sobie tego, nie wyobrażam.
Orzeszkiem tu pograj.
nie, nie. Na tej kanciastej, która się wcale nie odbija.
Dobra.
Tak.
<laughs>
Tak, i trafiasz na budyń.
Tak jest. <laughs> Out.
O Boże, nie, dobra, to już było przesrane.
Dobra, no i co? Tym akcentem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, na razie.
Bye bye.
Całeczka!
Cześć!
Hej.